NATURAwChmurach. Sponsorem programu jest Fiskars, producent narzędzi ogrodniczych i systemów nawadniania.
Pasieka w sercu miasta na dachu Galerii Rzeszów. Tutaj mieszkają i pracują pszczoły, a dla nas jest to pretekst do tego, aby rozmawiać na różne tematy, które poniekąd są z nimi związane. Dziś o tym, co człowiek robi dla klimatu i środowiska. Temat rzeka, tak można powiedzieć, ale my skupimy się na konkretach. Agnieszka Radochońska, dzień dobry. Razem ze mną Mirosław Ruszała, założyciel Stowarzyszenia EKOSKOP. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Rafał Szela, pszczelarz, architekt krajobrazu, pomysłodawca programu TAKdlaPszczół. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie jest pan gościem, ale w zasadzie pan jest u siebie, tak można powiedzieć.
Tak, jestem u siebie. Jestem opiekunem tej pasieki, w której się znajdujemy.
Dokładnie.
Pasieki w sercu miasta.
Dla środowiska możemy zrobić bardzo dużo. Można na przykład posprzątać brzeg Wisłoka, co ostatnio uczyniło Stowarzyszenie EKOSKOP.
Tak, chociaż to są bardzo symboliczne działania. To są takie wykrzykniki, chyba bardziej medialne niż realne, czyli może się spotkało piętnaście osób. Chodziliśmy po Lisiej Górze i brzegu Wisłoka przez około godzinę. Zebraliśmy, tak jak ja policzyłem, pięć pełnych worków śmieci, czyli około pięciuset litrów. To nie porusza świat. To, to jest tylko akcent. W mojej opinii rozwiązania systemowe, które nas, mieszkańców, czasem zmuszą do różnych ważnych zachowań. Mówimy o błękitnym niebie. Dobrze, że mamy świat otoczony chmurami, czyli parą wodną, bo dzięki temu możemy tutaj żyć. Gdyby nie było tej warstwy gazów szklarniowych, tej naturalnej warstwy, Ziemia byłaby grudką lodu. Ale my ludzie przez nasz system, naszą cywilizację, nasze nawyki, nasze wygodnictwo dokładamy tak dużo gazów szklarniowych, powodują, że Ziemia się będzie coraz bardziej podgrzewać, bo ona się podgrzewa. Jeśli ja się rodziłem, na Ziemi takie średnie stężenie dwutlenku węgla było w okolicy trzysta pięćdziesiąt P P M, czyli part per million. Dzisiaj Islandczycy mówią, u nas jest czterysta piętnaście. Wzrosło tak bardzo, że zniknęły nam lodowce. Mnie to trochę, mieszkańca miasta w Europie, nie obchodzi. Ale jak ktoś mieszka na Pacyfiku, na małej wyspie, która jest dwa metry nad poziom morza, to zanikające lodowce jemu zabierają ojczyznę. I to się rzeczywiście dzieje. Są już ludzie, którzy są emigrantami klimatycznymi. Musimy potwierdzić, że ta część świata odpowiada za zmiany klimatyczne. Mówię o globalnej północy. To my mamy cywilizację, która zżera niewyobrażalne ilości energii. Czy pracownicy każdej firmy w Rzeszowie nie mogliby między sobą zrobić takiego porozumienia? Przyjeżdżam do fajnej firmy, zbieramy się po drodze, przyjeżdżamy we czterech, we czworo, potem każdy z nas robi zakupy, załatwiamy sobie sprawy i tak wracamy, rozwożąc się po mieście. Ja bym chciał na przykład korzystać z komunikacji miejskiej. Chciałbym mieć to, co ma młodzież, aplikację, z niej korzystać, wsiadać w ten autobus za tanie pieniądze albo jeszcze lepiej za darmo. W Dunkierce autobusy są za darmo. Czy oni są dużo bogaci od Rzeszowa? Nie wiem, ale mają autobusy za darmo. Ja bym korzystał z takich autobusów.
Trochę y, nie lubimy chyba być od kogoś zależni, więc myślę, że to też y, wymaga zmiany. Panie Rafale, czy te przedsięwzięcia dużo robią dla środowiska, jak dla pszczół na przykład, o których tutaj mówi pan Mirek?
Mm, Ja myślę, że przedsięwzięcia w ujęciu globalnym i w ujęciu takim nakazowym są ważne, ale, ale z drugiej strony dla mnie też liczą się te, te zupełnie takie oddolne, takie małe, drobne, e, które się pojawiają tu i ówdzie i to, że mm, mamy zawsze gdzieś znajomych, to, że ktoś gdzieś po, posprzątał, pos-, wziął worki, posprzątał trochę kawałek Kampinosu, tyle ile, ile mógł, ktoś inny posprzątał jakąś tam rzekę, e, pod Rzeszowem, w Chmielniku czy gdziekolwiek, e, to myślę, że te działania są bardzo ważne, bo te działania są przede wszystkim liczne i te działania są takim przykładem lokalnym. Ten lokalny przykład jest, e, dla mnie niesamowicie ważny, ponieważ on uruchamia troszeczkę, troszeczkę coś innego. Ludzie zaczynają troszeczkę o tych rzeczach inaczej mówić, yy, inaczej postrzegać świat i nie jest to tak, że ktoś od nich tego wymaga, tylko że jest pokazane, że oni są ważni, oni mogą coś zrobić dla świata, tak? Dlatego takie działania lokalne uważam, że są niesamowicie istotne. Nieważne, że one są w takim czy w innym zakresie, a one się pojawiają i pojawiają się coraz liczniej i to cieszy, tak? Że z każdym razem jest coraz liczniej. Ktoś się pochwalił gdzieś tam w mediach społecznościowych, powiesił ileś budek dla ptaków, ktoś inny postawił ho-, hotel dla dzikich zapylaczy, dla murarki, czy, czy wysy-, po prostu nawet z-, wys-, wysypał albo pokazał film, że u niego w piaskownicy, e, której dzieci już jakby nie korzystają, bo wyrosły, e, są dzikie pszczoły, tak? Bo akurat większość dzikich pszczół w Polsce <laughs> mieszka w ziemi, e, i właśnie takiego, takie, takie, takiego czegoś potrzebują, takiego opuszczonego miejsca, gdzie jest ziemia, no, d-, d-, to podłoże stosunkowo szybkie i nagrzewa się, czyli jakaś forma piaskownicy <laughs> akurat często się zdarza, że zostaje przez takie dzikie zapylacze zasiedlona. I potem się pojawiają takie różne pyta-, pytania na zasadzie, no, to są pszczoły, czy one zagrażają? My często, e, też na takie pytania, e, Po prostu ludziom, osobom prywatnym odpowiadamy, nie, nie, nie zagrażają, proszę je zostawić spokojnie, one mają taki i taki cykl swój roczny, po, pożyją sobie trochę, później znikną, nie będzie ich, ponieważ znajdą sobie inne miejsce do, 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 zim, do zimowania. Każdy z nich ma do odegrania swoją rolę w, w całym krajobrazie i na to trzeba zwracać szczególną uwagę. Także podkreślając, dla mnie te lokalne, lokalne działania są takimi, takim wyznacznikiem, że społeczeństwo dostrzega coraz więcej, że ogólnie nasz organizm społeczny jest, staje się bardziej wrażliwy na to, co się dzieje w otaczającym nas środowisku.
Ja zanim jeszcze panu oddam głos, to chciałam powiedzieć, że czasami takie małe działania, od takich małych działań zaczynają się te większe.
Tak, ja sobie bardzo cenię pasje społeczne i, i społeczników, ekologów. No, sam należę do, do tego ruchu, natomiast nie tylko sobie to cenię. To jest ważna rzecz edukacyjna. Powtórzę, ja zawsze mówię tak, jeśli ktoś za młodu posprzątał rzekę, zadbał o bioróżnorodność, posadził drzewa, to jak już będzie prezesem, dyrektorem, prezydentem, to będzie to pamiętał. My jako stowarzyszenie, my jako harcerze, czy, czy wcześniej jako ekolodzy zrobiliśmy cały cykl wypraw w poszukiwaniu Ekolandii. Ja dzisiaj jednej pani mówiłem, że wywieźliśmy prawie pięćdziesiąt tysięcy dzieci z Rzeszowa i okolic w pobliskie rezerwaty, żeby im pokazać, jak wygląda las, jak, jak wygląda przyroda. To są bardzo ważne rzeczy, te pasje. Ale żeby na przykład Kraków był uwolniony od smogu, musiała być uchwała, że w Krakowie nie wolno od roku dwa tysiące osiemnastego palić węglem. I taka uchwała powoduje, że restrykcja musi zablokować wszystkie piece na węgiel i one muszą być zmienione. Jeżeli ja chcę wielki park, w którym będą drzewa w moim mieście, to bez decyzji Rady Miasta i pana prezydenta ten park nie powstanie, bo ja sobie dziko sadzę trochę drzew, mam nielegalne drzewa w tym mieście, mam też legalne. Ja sobie sadzę, sieję sobie łąki kwietne, mam i legalne, i nielegalne, ale bez decyzji włodarzy poważne rzeczy się nie zdarzą.
Jest w tym sporo racji, że właściwie ruchu, ruchu samochodów, no to są decyzje administracyjne o wyłączeniu danej ulicy, są decyzje administracyjne też o rewitalizacji na przykład jakichś fragmentów miasta, czy rynków, czy, czy centrów miejscowości też i podmiejskich, tak, są to też decyzje administracyjne, są, na to muszą być też pieniądze, też są zmieniane i też no, ważne jest zawsze, że dla mnie jako architekta krajobrazu, żeby W tych wszystkich miejscowościach, gdy coś robimy, pojawiała się zieleń, pojawiały się, pojawiała się zieleń, ale też taka zieleń trwała. No wiemy, że też klimat się nam, znaczy warunki miejskie się na tyle zmieniają, że, że często te drzewa, które jeszcze trzydzieści czy czterdzieści czy pięćdziesiąt lat temu sadzone w mieście, to były taką zielenią trwałą. Obecnie coraz częściej widzimy, że obserwując stan zdrowotny sadzon-, drzew posadzonych po iluś tam latach, że no, te warunki są na tyle już dla nich niekorzystne, że robią się też taką zielenią e, wymagającą zmian, tak? Czyli właściwie można powiedzieć, że my teraz sadząc drzewo w mieście, e, sadząc nawet większy egzemplarz tego drzewa, no sadzimy go w zasadzie na dwadzieścia trzydzieści lat. Ono już stu lat nie, nie dożyje, ponieważ no już nie ma tych warunków. Gęsta sieć mediów, e, troszeczkę du-, duża, też spore niedobory wody, no bo, bo też trzeba powiedzieć, że, że no miasta mamy wysuszone. Generalnie deszcz pada w mieście tak samo jak na wsi, to, są, to jest niezależne od nikogo, ale, ale z drugiej strony no, dużo jest odwodnień, melioracji takiej, em, także wiele, wiele miejsc w miastach jest po prostu zbyt suchych, em, co oczywiście technologicznie można rozwiązać drugą, w drugą stronę i można by było też o to zadbać, żeby jakby ten poziom wód, e, gruntowych w mieście był, był troszeczkę, troszeczkę wyższy, co ułatwiłoby, e, życie też mieszkańcom i, e, rozwój zieleni w mieście, tak?
To może teraz konkretnie powiedzmy naszym słuchaczom, powiedzmy naszym widzom, co my możemy zrobić dla środowiska, co zwykły człowiek wstając rano może zrobić. Proszę bardzo.
Jest, jest wielka paleta takich działań. Jeśli mówimy o błękitnym niebie i o ochronie powietrza, to zgaś zbędną żarówkę. Wyłącz niesłuchany odbiornik radiowy czy, czy telewizyjny. Dlaczego? Bo każdy prąd w Polsce, albo w zdecydowanej większości prąd w Polsce, powstaje wtedy, kiedy ktoś spali węgiel, w tym wypadku na Śląsku, na przykład w Bełchatowie. Czyli im mniej zużywamy prądu, im mniej używamy klimatyzacji, im mniej używamy urządzeń w stanie czuwania, tym mniej węgla musi być spalone, żeby ten prąd nam sprzedać. No to, to jest pierwsza rzecz. Druga, druga rzecz. Yy, oczywiście, no tak, to już, to już właściwie prawie wszyscy wiedzą.
Zakręćmy wodę, jeżeli myjemy zęby.
Nie znam osoby, która by lała tą wodę cały czas. Dodatkowo woda kosztuje, no. Ale można w domkach jednorodzinnych podłączyć do y, rynny dachowej y, pojemnik. O, tu lewym okiem widzę coś, co rozpoznaję niemalże jak pojemnik na deszczówkę. Y, można tej, tej wody zebrać naprawdę dużo i do podlewania ogródka to wystarczy. Co więcej, taką wodę można użyć do prania, bo jest miękka, nie zużywa się tyle środków piorących, bo, bo, bo lepsza woda. Na pewno segreguj odpady, bo jeśli segregujesz odpady, to przemysł nie musi wykorzystywać aż tyle pierwotnych na przykład kopalin rudy, metalu, żeby z boksytu wytworzyć aluminium, żeby z niego zrobić puszkę, żebyśmy mogli wypić i nie tyle wyrzucić, co wrzucić do żółtego pojemnika, to wtedy recykling spowoduje, że huta dostanie już prawie gotowy surowiec i zużyje dziewięćdziesiąt procent mniej energii, żeby wytworzyć nową puszkę albo nową butelkę szklaną, bo to podobnie energożerny przemysł. No pewnie namawiam do elektromobilności. Sam bym chciał mieć elektryczny samochód ładowany w domowym panelu fotowoltaicznym. To, to byłby ideał. I jeżdżę czysto i tanio. No więc in, ile razy odejdziesz od ropy naftowej i od węgla, tyle razy ziemia się tylko uśmiechnie. Masz balkon? Posiej rośliny miododajne, załóż pionową roślinność, niech będzie więcej bioróżnorodności, więcej przyjaźni dla owadów zapylających. Masz działkę? Posadź drzewa, zostaw fragment na dziką łąkę, niech to będą dwa metry kwadratowe. Sześć lat temu namówiłem skautów z mojego osiedla, dałem im nasionka, o tutaj skopiemy to. Mamy łąkę kwietną, która ma y, pewnie dwa metry kwadratowe, z pięknymi dziewannami, z cykorią, z dzikimi ziołami i co więcej, ci, którzy golą trawniki, szanują naszą łąkę kwietną. Nie zgalają jej, bo sami są zadziwieni, że coś takiego tutaj między trawą jest. Wygolony trawnik to jest trawnik, który nie zatrzymuje wody, który jest gorący, na którym poza tą trawą nic nie rośnie, nic się tam nie pasie. Dużo jest takich rzeczy, które możemy robić. Ja na przykład jestem przekonywany w moim domu, nie jedz tyle mięsa. Ja bardzo lubię mięso, jem go dużo, dużo mniej niż dziesięć lat temu. No i jaki jest związek między mięsem a klimatem? Ano taki, że jak ktoś je dużo mięsa, napędza handel mięsny, który napędza hodowlę mięsną, która napędza hodowanie miliardów kaczek, kur, gęsi, koni, krów, owiec, a one wszystkie produkują dość dużo gazów cieplarnianych, głównie metanu, czyli produkcja masowa na mięso, niż transport. Nie wierzyłem, o, nie wierzyłem, że tak jest, dopóki nie zobaczyłem ubiegłorocznych wyliczeń robionych przez I P C C, które co roku robi raport o zmianie klimatu.
Czyli jeszcze trochę edukacji nam potrzeba chyba.
Bardzo dużo edukacji nam trzeba. W każdej szkole, w pierwszej, drugiej, trzeciej klasie, na co piątej godzinie wychowawczej nauczyciel powinien opowiadać o zmianach klimatycznych, o smogu, o segregacji odpadów. Tego się na przykład domaga młodzieżowy strajk klimatyczny na całym świecie. Wprowadźcie edukację o klimacie do szkół. My złożyliśmy taką propozycję i pan prezydent Rzeszowa powiedział, słuchajcie, dostaniecie zielone światło, będę myślał, jak to urządzić jeszcze w budżecie, bo my jesteśmy społecznikami, wolontariuszami, ale jednak im mniej projektów, tym więcej działalności odpłatnej. Świat tak działa.
To jeszcze na koniec powiedzmy, co człowiek może zrobić dla pszczół?
Człowiek dla pszczół może przede wszystkim, przede wszystkim zadbać, co, co ma w pobliżu. Może posadzić rośliny miododajne na balkonie, może, może czegoś nie wykosić, może zdecydować, że zostawi w ogrodzie jakiś chwast, ponieważ mm, wa-, tak warto powiedzieć tutaj, że kiedyś jeszcze nie tak dawno pszczoły, pszczoły w całym swoim ro-, cyklu rozwoju, powiedzmy tego letniego, większość pożywienia znajdowały na, po prostu na chwastach. To tutaj pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent die-, diety pszczół pochodziło właśnie z chwastów, czyli z roślin w danych uprawach po prostu niepożądanych, tak? Więc myślę, że warto, warto zostawiać takie enklawy roślinności zupełnie dzikiej, roślinności, której po prostu nie kosimy, roślinności, której obserwujemy i na której te owady obserwujemy, bo jak będziemy widzieć, obserwować i patrzeć, jakie one mają przyzwyczajenia i co one robią, jak zachowują się rośliny, żeby tego owada przyciągnąć, żeby dlatego tego owada nagrodzić za jego usługę ekosystemową, to my zupełnie inaczej do tego zaczniemy podcho- zaczniemy podchodzić, będziemy to po prostu bardziej wrażliwi na te procesy naturalne zachodzące w przyrodzie, a takie niestety muszą zachodzić, e, ponieważ e, pszczoła miodna jest przedstawicielem pszczołowatych w Polsce, jest jedną z czterystu sześćdziesięciu, natomiast całe czterysta pięćdziesiąt dziewięć jest niesłychanie ważnych, bo są to pszczoły, które są dostosowane do różnych warunków, również temperaturowych. Trzeba powiedzieć, że jeżeli mówimy o zmianie klimatu, to warto tutaj powiedzieć, że ta zmiana o jeden stopień średniej rocznej temperatury powoduje to, że nam się w tym momencie przesuwa początek okresu wegetacyjnego o mniej więcej dwa tygodnie. W tej chwili już to jest na etapie badań i wiadomo, że mniej więcej o dwa tygodnie rośliny, ten okres wiosenny, wiosenny rozwój roślin rozpoczyna się wcześniej, co oznacza, że wszelkie pszczoły są do tego okresu nie, nieprzystosowane. Jeszcze nie ma, jeszcze się, jeszcze się nie, albo nie wybudziły, albo albo się jeszcze nie, nie namnożyły, tak? Czyli w tym momencie jakby rośliny kwitną wcześniej, niż owady są zdolne je zapylać, czyli zostaje takie przesunięcie, co jest też oczywiście niekorzystne i dla roślin, i niekorzystne jest również dla pszczół, ponieważ te, jak się przesuwa o dwa tygodnie, to przesuwa się wszystko. E, I Cała ta zmiana też o jeden stopień spowodowała to, że wzrasta nam ilość dni zdecydowanie dla na przykład dla pszczół, dla owadów za ciepłych. Tak? Pszczoły nie potrafią latać, nie latają w zbyt wysokich temperaturach, unikają, muszą się wtedy zająć chłodzeniem, a nie zajmują się zapylaniem. Rośliny z drugiej strony nie wytwarzają na przykład nektaru, yy, więc też ich okres kwitnienia i ta nagroda kwiatowa za zapylenie gdzieś po prostu nie jest, nie jest przekazywana owadom, owad się na kwiecie nie pojawia, bo jest za ciepło, czyli nie dochodzi też do, może nie dochodzi do zapylenia i za, zaburzają się niektóre rzeczy, w związku z tym rośliny, które kwitną w danym okresie, jak nie zostaną zapylone, to się nie, nie będą namnażać, natomiast ich miejsce z, zajmą rośliny inne, które zakwitły albo wcześniej, albo zakwitną po prostu później, tak? Czyli następuje taka zmiana w środowisku, zmiana w składzie gatunkowym poszczególnych ekosystemów, która też może być niekorzystna. To takie z takich działań bardzo lokalnych, które możemy, możemy robić każdego dnia, to jest przesiąść się na rower, pójść na spacer, mieć pretekst do tego, żeby pooglądać między innymi owady, motyle i tak dalej. E, przesiąść, u, użyć rolek zamiast samochodu, szczególnie korzystać z usług lokalnie, czy korzystać też z towarów wytwarzanych lokalnie, co jest niesamowicie ważne. Nie, nie tylko chodzi o, o miód i produkty pszczele, żeby też nie było potrzeby przewożenia tych towarów na długie kilometry, żeby nie namnażać tono, tono kilometrów.
Temat rzeka, jak powiedziałam na początku, i tak, tak jest. Rafał Szela, pszczelarz, architekt krajobrazu, pomysłodawca programu TAKdlaPszczół i opiekun pasieki w sercu miasta oraz pan Mirosław Ruszała, założyciel Stowarzyszenia EKOSKOP, dziś byli moimi gośćmi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.